Witam, cześć, z tej strony Krystian z roxart. To jest kolejny odcinek 90 sekund o marketingu. Dzisiaj w jaki sposób z użytkownika Facebooka zrobić klienta. Zapraszam. Na to pytanie powinien odpowiedzieć każdy przedsiębiorca, który chce wykorzystać Facebooka do rozwoju swojego biznesu. Wbrew pozorom, dróg jest kilka. Dzisiaj przedstawię cztery najbardziej popularne. Jedyneczka. Przekierowanie użytkownika Facebooka na stronę typu landing page, która jest przygotowana specjalnie pod kampanię, na której znajdują się wszystkie najważniejsze informacje na temat produktu lub usługi, który chcesz sprzedać, oraz formularz kontaktowy, dzięki któremu potencjalny klient może zostawić do siebie kontakt. Z naszego doświadczenia wynika, że jest to jedna z najtańszych i najbardziej skutecznych dróg zamiany użytkownika Facebooka właśnie w potencjalnego klienta. Dwójka, przekierowanie na stronę główną firmy i zastosowanie narzędzi takich jak oddzwonimy w 24 sekundy, czy też exit pop-upy. Z naszego doświadczenia wynika, że jest to mniej skuteczna droga, jednak można i tak. Trójeczka, pozyskanie danych zaczytanych bezpośrednio z profilu na Facebooku użytkownika. Są to tak zwane kampanie leadowe. Bardzo skuteczne, jednocześnie bardzo drogie. Czwóreczka, kontakt przez Messenger. Podczas tworzenia kampanii reklamowej w menadżerze reklam możecie dodać przycisk Wyślij wiadomość. Jest to bardzo skuteczna metoda w branżach głównie B2C. Droga, jaką musi przebyć użytkownik Facebooka, aby stać się Twoim klientem, jest kluczowa, bo jeżeli Ty jej nie zaplanujesz, potencjalny klient na pewno nie zrobi tego za Ciebie, więc będziesz bardzo dużo tracił, ponieważ nawet nie będziesz w stanie stwierdzić, które działania przyniosły Ci najlepsze rezultaty. Dziękuję Ci serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że materiał był dla Ciebie przydatny. Nie zapomnij zostawić lajka, napisać komentarza i udostępnić tego materiału. I do zobaczenia już wkrótce. Cześć!